Bardzo dziękuję, panie marszałku. <clears throat> Szanowny panie pośle, mam takie pytanie. Czy zgodnie z przedłożonym nam projektem ustawy z tego bonu turystycznego proponowanego przez pana prezydenta rzeczywiście będą mogły skorzystać wszystkie dzieci? Czy będą mogły z tego bonu skorzystać dzieci biorące udział w organizowanych przez różne podmioty tak zwanych wakacjach czy lato w mieście? Często jest tak, że dzieci z nie wszystkich rodzin oczywiście mogą wyjechać na wakacje nad morze czy w góry, które są niezwykle kosztowne. Są też inne przyczyny i korzystają z oferty organizowanej przez świetlice środowiskowe, przez organizacje pozarządowe i inne podmioty z tej oferty Lato w mieście. Czy będą mogły posłużyć się rodziny, dzieci tym bonem?
To jest pytanie pewnie do, do pana ministra do spraw turystyki. Ja rozumiem, że wszystkie dzieci, które mają w Polsce świadczenia pięćset plus, będą mogły korzystać z tego bonu turystycznego. Uważam że, i rozumiem, że intencją tych, którzy przedkładali zarówno ten, czyli moją, jak i, jak i intencją dziś rządzących było to, aby ten bon czy czek wiązał się jednak z wyjazdem wakacyjnym, a nie z pobytem na miejscu, choć uważam, że to jest duży problem, szczególnie w tym okresie i tutaj wsparcie szczególnie dla samorządów na tego typu działania, bo to samorządy organizują przez Domy Kultury lato w mieście czy lato w gminie, żeby tutaj pomyślał rząd nad dodatkowymi środkami, żeby samorządy nie oszczędzały na okresie wakacyjnym. To dużo nie kosztuje, a dla zdrowia psychicznego rodzin i dzieci, które być może nie będą miały możliwości wyjechać w wakacje, to byłby ważny problem. Dotyka pani senator ważnego problemu.
Bardzo dziękuję. Nie ma już więcej pytań do pana posła.
Dziękuję.